Cześć, witam Cię w kolejnym już dniu wyzwania Czytamy pozytywną dyscyplinę w klasie. Ja nazywam się Justyna Brzozak, jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny dla rodziców i dla nauczycieli. Z zawodu jestem nauczycielem, nauczycielem języka niemieckiego. Obecnie tworzę pozytywną wioskę wsparcia właśnie dla rodziców i nauczycieli. Oraz jestem mamą dwóch córeczek, spodziewającą się już wkrótce przyjścia na świat syna. Dzisiaj będziemy rozmawiać o piątym rozdziale w tej właśnie książce, a jego tytuł brzmi Nawiąż relacje, zanim naprawisz sytuację. I myślę, że to bardzo, bardzo ważny temat, dlatego, że będziemy się zagłębiać tutaj. Nie będziemy się koncentrować już tylko na tych trudnych zachowaniach dziecka, ucznia, ale będziemy patrzeć, jak zadbać o zaspokojenie tej podstawowej potrzeby każdego człowieka, w tym także dziecka, potrzeby przynależności i znaczenia. Przywitajcie się, napiszcie, w jakich klasach uczycie, czy może w przedszkolach, czy w liceum, czy w podstawówce. I też napiszcie, czy jesteście jednocześnie rodzicami i nauczycielami, czy tylko nauczycielami, bo właściwie wszystko, co tutaj powiemy dzisiaj, będzie się dotyczyło po prostu dzieci. <laughs> A nie ukrywajmy, po prostu każdej osoby, także dorosłej. Ponieważ ta potrzeba przynależności i znaczenia jest tak ważna, każde nasze działanie wypływa właśnie z niej. I kiedy nasi uczniowie czują się ważni, czują się potrzebni, czują się zauważeni, usłyszani, oni chcą współpracować, chcą się uczyć, zależy im, żeby się wykazywać, zależy im na szkole, na tym przedmiocie, na tym nauczycielu. Czy macie takie doświadczenia, że <laughs> nawet w momentach, kiedy mieliście ucznia, który był słaby z waszego przedmiotu, ale pałał taką miłością, takim zaufaniem do was, to wtedy nagle się okazywało, że ma coraz lepsze oceny, że coraz mniej przeszkadza na zajęciach, że jest pomocny, że dąży do szukania rozwiązań zamiast problemów i konfliktów. Macie takie doświadczenia? Podzielcie się, jeżeli już widzieliście to w akcji. A dzisiaj chciałam się skupić na tym, żeby trochę Wam przedstawić sposoby, które pozytywna dyscyplina bardzo ładnie tu wyłuszcza właśnie w piątym rozdziale książki, Sposoby na to, żeby pokazać naszym dzieciom, uczniom, że nam zależy, że nam na nich zależy, żeby trafić najpierw do serca, tak? Najpierw do serca, a potem do głowy, czyli znowu przytaczając naszą górę lodową, żeby dać temu dziecku tak duże poczucie, że jest dla nas ważne, że przynależy do tej grupy, do tej klasy, do tej szkoły, do tej naszej małej społeczności, żeby ono nie potrzebowało swoim niewłaściwym, często trudnym zachowaniem zwracać na siebie tej uwagi. Bo kiedy nakarmimy tą uwagę już, to nie będzie potrzeba tych wszelkich zabiegów <laughs> typu żarty nie na miejscu, robienie psikusów, kłótnie, konflikty, obrażania i inne sposoby uczniów na zwrócenie też często po prostu uwagi na siebie. Więc jak możemy tworzyć tą więź, tą relację z uczniem? Przede wszystkim pokazywać uczniowi, że nam zależy. Jak to robicie? Jak to robicie? Napiszcie, bo <laughs> wiem, że jesteście nauczycielami, którzy już to potrafią, a tutaj szukają nowych sposobów, nowych narzędzi, jak można to robić jeszcze lepiej, jak można być jeszcze fajniejszym nauczycielem, jak można to życie swoje i swoich uczniów jeszcze bardziej uprzyjemniać. Więc jak Wy to robicie? Powiedzcie, napiszcie tutaj koniecznie, a ja Wam parę pomysłów, parę sposobów jeszcze tutaj nazwę, żeby może właśnie przypomnieć o rzeczach, które są wow, przecież ja to wiem, ja to robię intuicyjnie, ale właśnie sobie przypomnieć, jakie narzędzia mamy pod ręką. Więc samo interesowanie się uczniami, samo zadawanie pytań odnośnie ich pasji, hobby, nawet jeżeli to jest granie w gry komputerowe, bądź też czytanie książek science fiction, fajnie jest, kiedy my się zainteresujemy, zadamy takie pytanie tylko temu jednemu dziecku i to będzie nasz czas specjalny, który tak naprawdę mu okażemy. To będzie danie mu tej uwagi. Szanowanie też zdania, opinii i pomysłów naszych uczniów, dzieci. Czasami te pomysły są z kosmosu, czasami w ogóle dla nas nieracjonalne. Natomiast kiedy pozwolimy dzieciom wyrazić, samo wyrażenie już spowoduje, że one poczują się ważne, poczują, że mają znaczenie, że ich zdanie ma znaczenie i nawet jeżeli ich pomysł nie zostanie wybrany do realizacji, to one mogły to wypowiedzieć, mogły wyrazić siebie. I one lubią, <laughs> uczniowie lubią nauczycieli, którzy nie są zawsze mądrzejsi. Macie takie doświadczenie, <laughs> że uczniowie bardzo cieszyli się w momencie, kiedy okazaliśmy jako nauczyciele, bądź też jako rodzice i nasze dzieci prywatne, kiedy miały satysfakcję te nasze dzieciaki, że coś nam nie wyszło, że my też nie jesteśmy alfą i omegą, że my też popełniamy błędy i uwaga, przyznajemy się do nich. I to jest właśnie budowanie takiego też prawdziwego autorytetu nas jako nauczycieli, nas jako rodziców, kiedy potrafimy przyznać, że tak, nawaliliśmy, tak, no nie poszło nam, tak, popełniliśmy błąd. Mało tego, jeszcze przyznaliśmy się i przeprosiliśmy za to. To są rzeczy, które budują prawdziwą, żywą relację. Relację, która polega na szczerości, na zaufaniu i na współpracy. Czyli zamiast też karać naszych uczniów za to, że coś zepsuli, gdzieś nabroili, coś zrobili za naszymi plecami, oszukali, lepiej jest podejść do nich i zapytać, to co teraz możemy z tym zrobić, żeby naprawić ten błąd. Zazwyczaj jest zdziwienie, natomiast jest to uczenie tych kompetencji życiowych dzieci, żeby one na przyszłość wiedziały, że nie należy tylko szukać winnych, szukać mocniejszej kary, silniejszej nagany, sposobu jakiegoś poniżenia ich czy kogoś innego, ale właśnie, że szukamy teraz konstruktywnie rozwiązań, skupiamy się na tym, co możemy z tą sytuacją zrobić, jak możemy naprawić ten błąd. W ten sposób zyskujemy ogromny szacunek wśród naszych właśnie uczniów i budujemy tą relację, tą żywą więź i ci uczniowie nasi, te nasze dzieci czują, że kurczę, ale tej pani, temu panu, tej mamie to zależy na mnie. Na mnie. To znaczy, że ja, uwaga, jestem ważny, ważna. Ważniejsza niż to, że coś mi się nie udało, że czegoś nie umiałem, że czegoś nie zrobiłem albo zrobiłem źle, że nawaliłem w czymś. I to jest takie piękne. Mnie to zawsze tak ubogaca. I warto sobie zapisać to zdanie. Je znajdujemy właśnie w tej naszej książce Pozytywna dyscyplina w klasie. Najpierw musisz dotrzeć do serca, żeby dotrzeć potem do głowy. Często uczniowie tylko z miłości do nauczyciela lubią dany przedmiot. I na odwrót. Często jest tak, że są mega utalentowani w jakiejś dziedzinie, natomiast nie dogadują się z nauczycielem. I totalnie wszystko leży. Mimo że mówimy, no masz taki potencjał, dziecko, a to dziecko nie chce współpracować. I właśnie, żeby nad tą współpracą pracować, warto dziecko zachęcać. Ci nasi uczniowie czekają na te nasze takie, na te słowa pełne uznania, pełne akceptacji, pełne szacunku też, że o, ja nie wiedziałam, że ty na przykład potrafisz rozwiązać już takie zadanie, tak? Albo że skaczesz tak daleko, albo tak wysoko. Więc dostrzeżenie tej perły, uwielbiam to porównanie, że każdy z nas ma jakieś coś pięknego w sobie. Nawet ci uczniowie, którzy sprawiają nam naprawdę najwięcej trudności i problemów, czy wychowawczych, czy takich edukacyjnych, oni mają w sobie ten talent, tą perełkę, ten diament, który jest jeszcze bardzo być może nieoszlifowany. Mało tego, być może jest jeszcze nieodkryty. Może to właśnie my jesteśmy tymi ludźmi, którzy odkryją ten diament, pokażą temu dziecku, zobacz, ty to potrafisz, albo zobacz, zrobiłaś to sam. Żeby wydobyć to piękno, żeby nawiązać tą nić porozumienia, która może sprawić, że to dziecko samo zauważy swój talent, swoje mocne strony i dzięki temu będziemy taką, można powiedzieć, wyrzutnią rakietową dla talentu właśnie tego ucznia. Więc stawiajmy na doskonalenie, a nie na doskonałość. Przyznawajmy się do tego, że też nie jesteśmy doskonali, że też popełniamy błędy. Organizujmy tak nasz czas, także pracy, nauki, żeby były te momenty, kiedy możemy sobie z uczniami o czymś porozmawiać. Takim niekoniecznie związanym stricte z naszym przedmiotem, ale kiedy możemy nawiązać taką relację jeden na jeden. A nawet jeden do grupy, ale my rozmawiamy na przykład, a co Was dzisiaj najbardziej ucieszyło? Co Wam dzisiaj sprawiło największą przyjemność? A może co Was dzisiaj zasmuciło? I też wejście trochę głębiej, żeby uczniowie zobaczyli, dzieci nasze, żeby zobaczyły, że nie zależy nam tylko na wykonaniu pracy na dziś, na odbębnieniu czegoś, ale że zależy nam na nich, Że też lubimy naszą pracę, lubimy nasz przedmiot, lubimy naszych uczniów. To jest też niebywałe, że pytanie uczniów, czy myślisz, że ta pani lubi swoją pracę? No nie! <laughs> Macie też czasami takie wrażenie, że dzieci wiedzą o wiele więcej niż nam się wydaje. To znaczy dzieciaki wyczuwają, czy my podchodzimy do naszej pracy z entuzjazmem, czy że jesteśmy już zmęczeni i nie mamy ochoty. I fajne jest, kiedy potrafimy też się przyznać, że wiecie co, dzisiaj mam trudny dzień, albo boli mnie głowa, albo miałam właśnie bardzo ciężką lekcję z inną klasą i bardzo Was proszę, moglibyście mi dzisiaj pomóc, tak żebyśmy współpracowali, czyli no nie ma co, przyznajemy się do tego, że nam jest ciężko. Ja mam takie doświadczenie, że za każdym razem, oczywiście nie nadużywając tego, kiedy przyszłam do klasy i przyznałam się, że jest mi dzisiaj ciężko, to te dzieciaki potrafiły być tak empatyczne, tak wyrozumiałe, tak współpracować, wręcz siebie nawzajem uciszać, mówią: cicho, nie gadajcie, przecież pani prosiła, tak? I to jest właśnie coś, co buduje taką nić porozumienia i też pomaga nam dostrzec to, że mamy wspaniałych uczniów, mamy wspaniałe dzieci. Mało tego, my jesteśmy wspaniałymi nauczycielami czy rodzicami i wszyscy mamy prawo do błędu i popełniamy te błędy. I możemy w tym być też właśnie w jedności. Więc do tego Was zachęcam, żeby zapamiętać sobie te dwa zdania. Najpierw musisz dotrzeć do serca, żeby dotrzeć do głowy i nawiązując relacje, dopiero dokopując się do tej głębi, możemy zacząć bardzo, bardzo skutecznie wpływać na zachowanie dzieci, na ich motywację, na ich chęć do nauki, na ich chęć do współpracy, chęć do pomocy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Spotkacie się już wkrótce z kolejną edukatorką na kolejnym rozdziale naszej książki. A mnie możecie znaleźć tutaj na Facebooku, na moim fanpage'u Justyna Brzozak, Pozytywna Dyscyplina Gdynia, na Instagramie Justyna Brzozak, Edukator PD oraz zapraszam Was do Pozytywnej Wioski Wsparcia Online dla rodziców i dla nauczycieli, w której co 2 tygodnie regularnie odbywają się webinary merytoryczne, opatrzone notatką wizualną oraz doświadczeniem, gdzie pracujemy nad tymi wszystkimi elementami, które mają nas doprowadzić do tego, żebyśmy coraz spokojniej i coraz ufniej podchodzili do tego, jak być rodzicem, jak być nauczycielem, z godnością, z pasją i z zadowoleniem. Dziękuję za dzisiaj. Justyna Brzozak.